A G K S do Ekstraklasy. Ty! A widziałeś przemowę kibiców Arka Gdyni przed meczem z G K S-em? Co to jest w ogóle, powiedz?
Dzisiaj macie szansę zmazać tę plamę. Macie mega możliwości,
Woła o pomstę do nieba. Takie rzeczy po prostu nie, nie istnieją takie rzeczy. I to każdy
Ej, wyobraź sobie, że jesteś piłkarzem, tam jest jeden gościu, który przeszedł z Atalanty, z poważnego klubu, no bardzo poważnego klubu, jednego z, najlepsze, z najlepszych w Europie, nie bójmy się tego powiedzieć, to co on sobie musi, musi czuć, jak go wzywają na murawę do odprawy z kibicami i zobacz, i takie rzeczy.
z was już wie, nie będziemy was za to jebać, bo już pewnie zaczęliście tych komentarzy w internecie. W niedzielę macie szansę zmazać całą plamę. dwanaście tysięcy kibiców na
Ty, to oni mecz dzisiaj mają, kurwa! Ty, czy mi się wydawało, że tam było... <laughs> Nie, no nie mogę. Ej, szyję wali ten mecz? Co teraz się dzieje w takim, w takim razie, <laughs> kurwa? Co teraz? Kibice robią wjazd na chaty, czy co?
trybunach. Także kurwa macie mega możliwość naprawienia tego błędu. Jeżeli wy tego nie zrobicie, to będzie się ten smród za wami ciągnął kurwa w nieskończoność. My naprawdę na was liczymy, będziecie mieli nasze wsparcie.
Ale zobacz tego gościa, nie? Wyobraź sobie, że ten gościu klepie twoją dziewczynę w dupę. Co robisz? No co, no kurwa, co robisz? No powiem ci tak. W moim przypadku ja bym odstąpił i mówił, dobra siostra, weź siostra, podoba się, porozmawiaj i by sobie odszedł, nie? No bałbym się, kurwa, cokolwiek zrobić człowieku. I to jest pojebane, że... Pojebane to jest, pojebane to jest, że ktoś jest silniejszy, ktoś drugi jest, kurwa, słabszy. To jest pojebane, człowieku. Powi... Moim zdaniem w, po... w, pi... w Polsce każdy powinien mógł... Może nie każdy, dobra, bo wiadomo, że jakby gości o niku... Yy... No daj mi jakiś nick ciekawy. No nie, tutaj na razie normalne są niki. O, Rudy Cel Adamcy na przykład. Jakby taki gość o niku dostał broń, no to yy, no nie byłoby za miło prawdopodobnie, no bo to też osoby chory, może być osoba chora psychicznie na przykład. Ale moim zdaniem, nie wiem co o tym uważasz, serio. Moim zdaniem powinien być w Polsce, szczególnie w obliczu wojny, która jakby nie patrzeć nas czeka. No czeka czy nie czeka?
To ja.
Ja się troszeczkę tam znam na polityce, coś tam czasami
Wymoczek.
Pawlouker wpłacił osiem złotych, dobra loczkowata dziwko, jedziesz z Adamcym nad morze i chuj nas to i nie pierdol mi o orku, bo ci bojówkę ustawię pod mieszkaniem.
poobserwuję, pooglądam. Ale nie przeklinaj aż tak do mnie. Nie, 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 nie.
To ja. Wymoczek.
Tajemna Rura wpłacił osiem złotych, macie tutaj cześć składu mafii wujek Luki, Franio, Mortalcio, Przemek Pro, Kacper Błoński, Nacu, Wersów, Kinga Banaś, będzie jeszcze gorzej. A kto był w mafii zdradzę wam o polnocy, ale Franek nie był w mafii uśmiech.
Ej, to jest poważnie wujek Kuki?
Kanał nadawczy Friza. Czekaj, jak tam się wchodzi, bo ja nie potrafiłem wejść tam i musiałem grzebać. Yy, Frizoluszek. Ty jak wejść na, tą, na ten kanał nadawczy? Gdzie to jest? Gdzie ja mam kliknąć? Co ja mam zakliknąć? Czekaj, dam muzę se w tle jakąś. Niech se leci coś. No dobra, niech se tak leci. Grupa nadawcza z telefonu. A, no to nie, na telefonie to ja, ja nie mam telefonu.
A ty kiedy taki stream odpalasz muchlink?
Pokaż.
O kurwa. Czemu w wódce, czemu nie ma w lodówce żadnej wódki?
No nie wiem, kurwa, bo wychlałeś alkoholiku z Białegostoku?
Ja się pytam. Gdzie jest wódka z lodówki?
<laughs> Ale jej, znam to, znam to! Patrz, posłuchaj, posłuchaj.
Gdzie jest wódka z lodówki?
Ta, słyszałeś? To takie na końcu? To jest yy, czkawka alkoholowa. Fajnie mu się to zgrało z końcówką. Fajnie. Yy, ciekawego nie ma. A Meduza co robi? Ujebane!
A kiedy ostatnio piłeś wódę?
Czy mnie oczy nie mylą?
Much, bo Medusa się rozjebał podobno, że chlałeś z Rafałem w piątek.
Yy, nie, miałem chlać z Rafałem w piątek, ale yy, miałem taką sraczkę, że przełożyliśmy na sobotę i wczoraj Rafał poszedł do jakichś dziew... Ej, czekaj, to nie jest... A nie, myślałem, że to jest Burakowska. I wczoraj Rafał poszedł do jakichś dziewczyn, yy, no do jakichś dziewczyn do Chicas Gorillas. Ja mówię, nie no chuj, nie wychodzę. No i siedziałem tutaj z koleżanką, yy, wypiłem sobie, dosłownie powiedziałem koleżance, żeby kupiła mi dwieście mililitrów czystej substancji, bo cały tydzień nie spożywałem alkoholu. Powiedziałem sobie, że a, dzisiaj, jutro mam streama, koniec, koniec weekendu, jakby nie patrzeć, mogę, mogę sobie coś napić. No i sobie, i sobie tak spędziłem. A! Właśnie! Ty, bo jakiś protest jest, idź sprawdzić, idź sprawdzić co to jest, bo jakiś protest uczniów. O Palestyna, Izrael, nie wiem, co, widziałem jakieś, widziałem jakieś dziwne szoty. Idź tam zobaczyć, co tam się dzieje, czy nie? Czekaj, co to jest? Nie, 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 czekaj, bo ja...
No hej, co tam Adamczyk? Psycha siada,
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja muszę najpierw przejrzeć, tu nie ma dupy.
że nie
Dobra, <laughs> dobrze, można oglądać, już się nauczyłem.
No hej, co tam Adamczyk? Psycha siada? Nie masz siły? To wypierdalaj! Tak to naprawdę takie proste. Już teraz możesz wyłączyć stream i się nigdy już nie odpalić. A dodatkowo możesz usunąć kanał Kick. Zrób to
Ej, czemu wy go tak męczycie, kurwa? Co? Czy daje ci ta <laughs> satysfakcję to, że komuś siądzie psycha przez ciebie?
teraz.
Co myślałeś, że się nie pożegnam? Cwele i pedały? Sigma!
Ja pierdolę. Ale się stoczyłem, człowieku, że ja streamuję na tej platformie, ale się stoczyłem.
Ej, a wiesz, że jedna z twoich adoratorek była wczoraj u Volta Muchlink?
O Boże. Kto?
Dyskwalifikowałeś mi, by mnie... By... Kurwo! Nie ty.
Jezus Maria. Ej, i wy mówicie, że jestem teraz patusem, nie? Kiedyś to było fajnie.
Wiem, wiem.
Patrzycie
Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy ja ją złapałem za rock'n'rolla? <laughs> Kurwa, czy, czy to... Czekaj, bo nie wiem, ja zawsze myliłem tą rękę. Czy ona miała prawą rękę rock'n'roll? W sensie ja nie... Bez obrazu oczywiście, ale ona ma dystans, bo sama się z tego śmiała, więc... Ale czy jest... <laughs> Czy ja ją złapałem za rock'n'rolla? Dawaj ją na streama? Ja bym mógł! Tak szczerze. Ona, stary, ona mi zostawiała listy pod drzwiami, że... Ja mam zdjęcie, mogę spróbować znaleźć teraz, mam, bo robiłem, zrobiłem zdjęcie, że Franio, coś tam, coś tam, mega miło się spędza z tobą czas, yy, zapraszam cię na... Ona mi zaprosiła, człowieku, na randkę. To pierwsza laska, która mnie zaprosiła tak oficjalnie na randkę i pierwsza laska, która w życiu w ogóle zrobiła mi list. Napisała mi list, kurwa, stary, no przysięgam, ja patrzyłem na ten list i drugą ręką, yy, no patrzyłem na ten list, człowieku, i poprawiałem błędy drugą ręką, miałem długopis w łapie, serio. Ale nie, poważnie. I od razu chcę też powiedzieć jedną rzecz. Jak coś, yy, yy, jest jeden shot, na którym słychać jakieś dziwne dźwięki i mogę wam powiedzieć, bo ja się bym nie, nie wstydziłbym się, jeżeli, by, jeżeli już bym już zrobił takie coś na streamie, to trudno bym się przyznał, ale nie robiłem jej nic pod kołdrą i mówię totalnie serio i przysięgam, nie robiłem jej nic pod kołdrą. Jak było chlupanie, ale nie, ale nie robiłem. Ją chcesz na melinę? Kogo? Czekaj, pokaż to. Ale... <laughs> Jezus, no i co z tego, że... Boże, co z tego, że jest... Yy... Ten. Powiem tak, ja ostatnio zmieniłem swoje nastawienie do, do pani... No będę mówił po, no, po zawodzie, no. Jak się nazywa yy, dziwka grzeczniej, żeby też nie przeklinać za bardzo. Yy, prostytutka. Nie, no ale no też... Dobra, no po prostu, <laughs> nie. Yy, zmieniłem nastawienie. Jeżeli taka osoba siedzi sobie w zaciszu domowym, ma po prostu wystawione na takiej stronie plus osiemnaście swoje, swoje ogłoszenie, to co mi w sumie do tego? Przeszkadza ci to? Przesz- nie wiem, przeszkadza ci to, że ona sobie z kimś, z kimś zarabia pieniądze, użyczając swojego tyłka? No nie przeszkadza ci, no nie pisz tak, nie przeszkadza ci, no chyba, że byś ją znał. Albo byłaby to twoja mama. Czy czyjaś mama pracuje na przykład w takim zawodzie? W sumie byś się pewnie nie przyznał, albo byś nawet nie wiedział.
Nie ty.
Wiem, wiem.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Jezu!
Guli, guli, zam, zam, guli.
<laughs> Ej, ale ona się tłumaczyła. Mówiła, że pomylił, że ten chciał odpalić na Twitchu, chyba takie było tłumaczenie. Pamiętam, bo to przez Normana szło, czy tam przez kogoś. Było chyba takie tłumaczenie, że ona pomyliła platformy <laughs> i odpaliła przez przypadek na Chaturbate zamiast na Twitchu. Ale to było jedno z tłumaczeń, ale później się przeterminowało, było bez sensu. Też nie rozumiem, dlaczego, dlaczego tak, tak akurat się postanowiła tłumaczyć. No ale co z tego, stary?
Przypadkowo też zablokowała Polskę.
Ej, czaję już! Jak ja jestem głupi, czemu nikt z was tego mi nie mógł napisać? Heaven to jest y, sauna dla gejów, tak? To ja już czaję, dlaczego Discord nazywa się Niebo. To czemu ty mi nie mogłeś napisać, kurwa? Tego wcześniej. Idę po Tinderze. Ty, ej, podoba wam się Szyszka w ogóle z twarzy, tak stary, jak zobaczyłem w ogóle, to inna kobieta zupełnie, jeżeli zobaczyłem, jak ją zobaczyłem na Twitchu, na tej nowej kamerce, jak zrobiła sobie makijaż, stary, no powiem ci, znaczy nie chcę też mówić, no bo Adamcy jest w niej zakochany, z tego co ja rozumiem, czy to jest jego dziewczyna, bo ja nie jestem na czasie, czekaj, jeszcze po papier sobie pójdę, eskortka. Ale skąd ty wiesz, no, a, a masz dowód na to, że yy, Szyszka jest eskortką, czy tam prostytutką? No nie masz dowodu na to, co możesz mówić, no nie? Ja jestem prost... Jest prostytutką? No nie pierdol. Ale sk skąd wiesz? Ja, ja wiem, to jest mem, człowieku, dla tych, bo niektórzy mam wrażenie, że serio wierzą, że Szyszka miała coś, że coś zrobiła z Ortisem. Przecież ona chyba nie uprawiała nic z Ortisem.
Dlatego, że rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. Rapapara, rapapara.
Dobra, ogarnij się, człowieku.
Ja pierdolę. Dobra, weź to teraz popro. Kurwa.
W ogóle czekaj, patrz na to. Patrz, ten Sebo, on jest tak, on najebany jest już chyba drugi tydzień, bez przerwy. I zobacz to. Czekaj. No, mam nadzieję, że nic nie usunięte zostało. Czekaj.
Ludzie mnie pytają, czy ty jesteś jakiś... Nie bij go, kurwa! Jo, spokój, kurwa! No. A być spokój.
Czekaj, nie to.
A zrób, zróbcie spam, tą... Tą pszczółkę zróbcie.
Jakie, jaka to jest emotka przy... A.
Pszczółka, pszczółka.
Fajna. Czekaj. Ej, co jest? A, a przy... czekaj, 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 czekaj. Czy to nie jest przypadkiem rock and roll? Ty, to, skąd ona się tu wzięła?
Innym kolesie.
Czekaj. To co chcę ci pokazać, to patrz to.
Ciągle zmienia.
Patrz to! On dodał jedno story jakimś cudem dwadzieścia razy. O co tu chodzi? Jak to jest w ogóle możliwe?
Ja ten trap kocham i nienawidzę. Ja ten pierdolony trap kocham i nienawidzę. Całe moje życie góra dół, góra dół.
No chyba, że on zrobił to samo dwadzieścia razy.
My wyścigiem, co się dzieje? Ja ten rap kocham i nienawidzę.
I nienawidzę. Człowieku. Ale wiesz, patrz, ile ja zarabiałem w ogóle z Twitcha. Zobacz, w chuj. dwanaście tysięcy złotych. Ja tutaj, je, no tak no z dwanaście będzie, nie? Brutto, bo to jeszcze podatek trzeba. No to z dziesięć tysięcy na rękę dostawałem z samego Twitcha sobie wyobraź. To jest w chuj pieniędzy. Co się stało z psem i czy, z czego to mięso na patelni? Patrz! Tu jest Kizo. Czekaj, jak ja mam ci go pokazać, żeby tej kamerki nie ruszać? Myślisz, że go wziąć na łapy, czy nie? Bo jest problem jeden z nim. Dzięki Feniks za suba, ale się ogarnę. Czekaj, czy w celach reklamacyjnych, kurwa?
No i patrz. I fajne chłopaki. Fajne chłopaki. Co? Normalnie fajnie wszyscy się yy, bawią. Piękny naród.
Witam Państwa, mamy dwudziestego czwartego maja.
Dawaj.
Najprawdopodobniej większość maturzystów, którzy teraz to oglądają, jest już po wszystkim. No ja nie jestem.
Zachowujesz się jak... No bo jestem gejem, no. Masz problem do tego, że jestem gejem. Widziałem.
Ale jest kurwa konto ja.
Adamcy podkreślenie to podkreślenie Sigma wpłacił osiem złotych, widziałeś to?
Co to jest za B M W? sto procent to jest y, klip z dupą jakąś.
Adam z księżniczką
A nie. Ty to gościu mi wysłał i ten, i nic tu nie ma.
Adam z księżniczką szyszką chciał być. Siedział w kuchni cały dzień. Kakoldem jej się stał, wysyłał bliczki jej, podobała strasznie się mu. Lecz ona na kutasie meduski skakać chciała.
Boże.
Adamcy, patrz, co tu jest grane. Jesteś skazany na kaka.
Ej, co to jest za...
Jaki kurwa wariat, ja to nie wiedziałem, że on aż tak to zrobi.
Ole na kurwa. Co to, <clears throat> co to jest za B M W? Ile kosztuje taka fura? Skąd ten Szeliga ma tyle pieniędzy? Te friki mu tyle płacą?
Mija dzień, kiedy możemy się spotkać na lodzika w Pabianicach.
Co ty pedał jesteś, kurwa? Spierdalaj, kurwo jebana! Ja nie jestem pedałem! Powtarzam, ja nie jestem i nigdy nie byłem pedałem! Spierdalaj! Spierdalaj, typie, kurwa!
Dawid jest niesamowity. Ostatnio widzowie kazali mu śpiewać, że Legia... Dobra, w sumie nie będę cytował.
Spierdalaj! Ty kurwo jebana!
Ale on zmienia poglądy człowieku z dnia na dzień.
Nie jestem i nigdy nie byłem! Nie byłem pedałem i spierdalaj!
O, przywitał się kolega Lewiatan. Siema Pasza Czarnuchu. Witam cię.
Co się stało, Łukasz?
O to, że nie lubię wychodzić z sobą na nowy świat.
Czemu?
Bo lubisz się tutaj kurwić.
Tak, widzowie, kurwiłam się dzisiaj całą noc.
O Jezu, ja pamiętam krzaki, incydent.
Pierdolisz tym Łukaszem.
Ty, a ty jest jej chłopak jakiś? To?
Łukasz.
Bo ona wiem, że ona ma, ma chłopaka, tylko że jej chłopak pozwala yy, się całować czy coś z innymi, nie? Co to?
Przegryw, frajer, ciota to tylko delikatne określenia, jakimi możesz zostać nazwany.
A wiecie, że yy, jest taki fetysz, że ludzie lubią być wyzywani przez dziewczynę?
Taki ktoś jak ty, tak żałosny jak ty, jest po prostu zwykłą pizdą.
No ja, ja taki mam, no.
Twoje miejsce jest u moich stóp, spełniając każde polecenie, rozkaz, płacąc za co tylko chce. Tak było od dawna, szmato. Jest i będzie już na zawsze. Bo frajerem jest się już na zawsze.
Dobra, to jest, jeszcze zrozumiem, ale stary, te dupy z Twittera, te dupy z Twittera, które y, piszą na przykład wyślij mi y, frajerze, nie wiem, pięćdziesiąt złotych albo opłać mój paragon i to, że ktoś opłaca, to tego w ogóle nigdy nie zrozumiem. <laughs> To widziałem, to widziałem.
Co jest?
A nie, myślałem, że na browara chcesz?
Nie, nie, jakie browary, kurwa?
Ja myślałem, że żebra, kurwa.
Masz glo? Jakie żebro? Masz, ma glo? Glo, masz glo?
Mam.